O. Pani.
Idzie?
Kamizeleczki. Mhm. Design nowozelandzkie. Mhm. Do naszej pompy. To, co to jest? <laughs> Nie wiem, co to jest. Dojdziemy do tego. To jest coś... A, proszę Państwa, żartów. W samochodzie jeszcze jest schowana kotwica. Wulkan. A to krętlik. A, i tu mamy italiański czujnik wody w zęzie. No i pompa do tego. A, no, a tu mieszkał łańcuch, tylko przestał mieszkać. Ja jestem ciekawy, kto by chodził z tą kotwicą. Może założymy sobie jednak windę kotwicą, co? No, regatowość regatowością, ale... Dobra, i spinloki. X T S-y. Oraz mamy kuleczki na fały. Elegancko będą prawe, lewe. No. Nasza super wydajna pompa zęzowa. W zasadzie większość naszego zamówienia dotyczy bezpieczeństwa. Poczynając od True Design, <laughs> żeby woda się nie wlewała, a później, żeby tą wodę można było w razie czego wypompować.
Elegancko.
Tak, dwieście parę litrów na minutę. Tak, musimy mieć minimum dwieście. Z Meksyku. Mexico. <laughs> Jeszcze musimy znaleźć miejsce, gdzie to zamontować w ogóle. Tak. No, kotwicy nie ma w samochodzie.
Tak najlepiej tak zaczęła i skończyła rejs, nie? A, nie, przepraszam, bo tak się później z tego robią rejsy non-stop, jak się nie rzuca kotwicy. To nie, to nie, to będziemy ją rozpakowywać. Chcemy oglądnąć?
Nie działa.
<laughs> Nie działa. To jest młodszy brat Rokny, czyli Wulkan. Roknę wszyscy znają. Aha.
Mój nówka nie śmietuje.
Tak, porządny ocynk. Mam nadzieję, że przez, przez parę lat będzie spokój. No? Dostaliśmy instrukcję obsługi. No, dziewięć kilo powinno być.
No pięknie.
No, dla nas powinno być tak akurat. No, ma sporo powierzchni. Jestem ciekawy, nigdy nie używałem tego wulkana. Jak on się tam będzie sprawdzał. Halo, halo, jest tam kto?